Dzień dobry kochani, witam Was z busa. O, właśnie mąż przychodzi, nie nagram dzisiaj tego powitania. Podejście do nagrywania przywitania chyba trzecie. <laughs> Witam się z Wami serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy sobotę, mamy taki luźny dzień i wieczorem idziemy do znajomych na taką małą imprezkę. Co prawda idziemy z dziećmi, więc to będzie taka grzeczna imprezka, ale i tak super, bo wiecie, zawsze fajnie wyjść, spotkać się ze znajomymi. Wczoraj miałam w ogóle bardzo fajny dzień, bo widziałam się z koleżankami. Co prawda zaczęłam vlogować, ale później to już się szybko, szybko szykowałam i jeszcze mi bateria padła, po prostu wszystko przeciwko mnie, więc już odpuściłam. Ale dzisiaj mam baterię naładowaną, więc vlogujemy i spędźcie ten dzień za nami. Aktualnie jesteśmy w Görlitz, tutaj przyjechaliśmy na te tak zwane śmietniki, czyli na te wszystkie starocie, które Wam ostatnio pokazywałam. I coś tam Wojtek chodzi i ogląda, ja tutaj zostałam z dziećmi w aucie. Gorąco ma być dzisiaj niesamowicie, więc mamy tutaj otwarty samochód i póki jest jeszcze jakiś przewiew i jeszcze jest jakieś powietrze, bo jest 9 rano, 9, 10, jakoś tak jest.
10.
No to skorzystaliśmy, chcemy do południa wszystko, co mamy do załatwienia, załatwić. Obiad sobie zorganizowałam, bo <laughs> zamówiłam kurczaki z rożna. To już chyba jak sobota, co sobota, więc jak będziemy wracać z zakupów, to odbierzemy. I jeszcze musimy pojechać do papierniczego, bo chcę kupić coś do zapakowania prezentu. Bo tam, gdzie idziemy, to jest, idziemy na małe urodziny, więc mamy prezent i no, wypadałoby go jakoś zapakować. Także kochani, spędźcie ten dzień z nami. No i co? Zaczynamy. Misia jak zwykle nam usnęła, ale troszkę ją odkryję, bo jest tak cieplutko, że... Oj, moja malutka. A co robi mój syn?
Gram.
Komórkowiec, jak zwykle, komórkowiec. Dzisiaj nie mamy żadnych łowów, nic się nie...
Mam srebrne rzeczy.
Tak? Srebra?
Srebra mam w tym wózku, co?
A, no to jednak coś się udało trafić. <laughs> Smacznego. <laughs>
Dziękuję.
Słonko grzeje fest, powiem wam. Robi się coraz bardziej piekielnie. Muszę schować wózek jeszcze do auta. I kończymy te zakupy, jedziemy odebrać kurczaka i wracamy do domu.
Hej, my już jesteśmy jakiś czas w domu. Zjedliśmy sobie tego kurczaka, którego zamówiliśmy u Ewy. Rozpakowaliśmy zakupy, wypiliśmy kawkę. Mama poszła na drzemkę, a ja biorę się za upieczenie chlebka ziołowego na imprezę. I zrobię chyba jeszcze hummus. Jak widzicie, jest trochę tak ciemno w domu, bo mamy pozasłaniane rolety. Na dworze jest ponad 30 stopni, więc po prostu nie chcemy, żeby to ciepłe powietrze dostało się do domu. Więc taki to jest sposób, że po prostu jak jest wywietrzycie rano, to pozasłaniajcie rolety i od razu potem jest trochę chłodniej. Także ja biorę się za robienie chlebka ziołowego. Chcemy jeszcze zapakować prezent i będziemy się szykować. Masło z suszonymi pomidorami już jest gotowe. Teraz zrobię jeszcze tylko ciasto, przełożę i do piekarnika. Ciasto, takie najbardziej podstawowe ciasto drożdżowe. Mąka, woda, olej, drożdże i sól. Nic więcej. Rozwałkować na to masełko, pokroić w harmonikę i gotowe. Proste, banalne i pyszne. Zawsze na każdej imprezie się sprawdza. Tak się prezentuje jeszcze przed włożeniem do piekarnika, czyli wiecie, tak poskładałam takie zygzaczki paseczków tego ciasta. Jakkolwiek włożyłam tutaj do foremki i do piekarnika na 180 stopni. Jakieś 20 minut i będzie gotowe. Zrobię jeszcze hummus, bo to zawsze dobrze na takich grillach też wchodzi. Więc tu mam cieciorkę, taką ze słoika, wiecie, ja już nie bawię się w gotowanie. Zróbmy to szybciej, nie? Więc zwykłą cieciorkę ze słoika albo z puszki. Zapomniałam kupić tahini do humusu, ale mam w spiżarni masło orzechowe, więc wykorzystamy masło orzechowe. A w międzyczasie proszę zobaczyć, jak chlebek się piecze. Chlebek już upieczony, musi troszkę wystygnąć. Już Wam pokazuję jeszcze humus. Oj, się zamknął na dobre. O, humus też. Cała miseczka, także jesteśmy przygotowani, idziemy na imprezkę. Ale jeszcze mamy trochę czasu, więc luzik. Zaraz jeszcze sobie poprawię makijaż, przebiorę się, także na spokojnie. Nie pokazałam Wam jeszcze łupów z dzisiejszych staroci. Srebrne sztućce, już Wojtek je zdążył wyczyścić. Takie łyżki do sałatek. Taki widelczyk, widzicie, do jakichś ogóreczków kiszonych. Szczypczyki, coś do ciasta i taki bardzo stary nóż, duży. Też go wyczyści. O, i takie łyżki jeszcze dwie tutaj. I to wszystko. Taki dzisiaj łup.
Co prawda mamy jeszcze jakieś 40 minut do wyjścia, ale Olek stwierdził, że musi się wykąpać. No i o, już go słyszę, że dał nura do basenu. Co prawda, o i dobrze, że jest chociaż wiaterek. Dzisiaj jest 30 kilka stopni u nas, więc po prostu jak w piekle gorąco. Ja nie wiem, jak ludzie żyją na południu Europy albo tam na północy Afryki. A tam jest teraz 40. Podziwiam. Ja już przy 32 mam dosyć. <laughs> Idziemy zobaczyć do Olka.
Dzień dobry, cześć i cześć, jestem Wesoły Olek.
Wesoły Olek.
Łatwiej by było, gdyby nie ta noga.
A, bo ciebie noga boli, no tak. W cieniu jak wiaterek powiewa, to jest super przyjemnie, ale tak jak się wyjdzie na słońce, to po prostu pali. Chyba nie będę jakiegoś wielkiego makijażu robić, tylko sobie trochę poprawię to, co mam. Trochę sobie oko poprawię i tyle, bo nie... Tak to wszystko spłynie <laughs> zaraz. Czy jeszcze chwilę tu Olka popilnuję.
1, 2,
Wyprasowałam sobie sukienkę na imprezę.
i
Jezu. Dobra, Olek, ja zmykam, idzie ci tata pilnować.
jupi!
Jupi! Dobra, tata się chyba z tobą pokąpie. To się nazywa kocie życie. Patrz. W cieniu tylko z boczku na boczek się przerzuca. Kocisko. Chiquitka. Chiquita. Chiquitka. Gorąco ci. W taką pogodę to akurat przez pralnię i pranie chodzi. W taką pogodę to zwierzęta wcale nie wychodzą, chyba że jak już wyjdą, to widzicie w cieniu. Hej, przyszłam jeszcze na chwilę do Was, zanim wyjdziemy na imprezkę, bo chciałam Wam pokazać makijaż. To jest wszystko to, co pokazywałam Wam w ulubieńcach. Tylko to użyłam, znaczy nie tylko to, jeszcze użyłam coś innego, ale wzięłam, żeby Wam to pokazać. To, co się tak błyszczy na powiekach, to jest Choco Glamour 01 Moon Sparkle z Eveline. U mnie się już wszystko pościerało, bo ja bardzo lubię ten cień. I na całej ruchomej powiece wklepałam palcem drobinki. Jako konturówkę, oprócz tej pomadki Inglot Komunikatywnie, którą pokazywałam w ulubieńcach, Jest, hej, ja nagrywam. <laughs> Dałam konturówkę nam w kolorze 08 Toffee i ją przypudrowałam ziemią egipską. No i w strategicznych miejscach, ale dosłownie odrobinę dałam pudru dzisiaj Fit Me. Taki w kolorze 115. Ale to dosłownie tylko tutaj i tutaj, ale to już też spryskałam się mgiełką, więc nawet nie wiem, czy coś to dało. <laughs> I to jest wszystko. To jest taki makijaż w zasadzie jak co dzień, tylko coś tam tak delikatnie inaczej. I jeszcze sobie wtarłam na dekolt, w ramiona, nogi ten olejek z Rituals. Ritual of Yozakura? Yozakura? Z fioletową nakrętką. Najpiękniej pachnie ta fioletowa seria. Zdecydowanie. No, także ja zaraz przebieram się w sukienkę, ale już wiecie, zrobię to przed samym wyjściem, bo jest tak gorąco, że na ostatnią chwilę przebiorę się w sukienkę i już w zasadzie jesteśmy gotowi do wyjścia. Na imprezę Was nie wezmę ze sobą, bo nie będę tam nagrywać, ale rano obiecuję, że zmontuję tego vloga i wrzucę najszybciej, jak tylko będę mogła. Także to co, widzimy się w następnym. Buziaki, do zobaczenia. I żeby nie było, że Was tak zostawiam, nie pokazałam, jak się ubrałam, to czekajcie, muszę jakoś zobaczyć, jak Wam to pokazać, tak? Będzie dobrze? Mam taką sukienkę z Shein. Taką dosyć długą. Czekajcie. Ona jest prawie, no, do łydki, do połowy łydki. <laughs> Nie wiem, jak wam pokazać. <laughs> W każdym razie taką. <laughs> Dobra, teraz to już na pewno zmykamy. Na razie.